Jak szybko usunąć historię samochodu z Google w mniej niż jedna minutę? Czy wiesz, że historia Twojego samochodu może pojawiać się w wynikach wyszukiwania w Google? Jeśli chcesz zachować prywatność danych o swoim samochodzie, wykonaj poniższe szybkie kroki, aby usunąć historię swojego samochodu z Google w mniej niż jedna minutę. Wprowadź numer VIN w pasku wyszukiwania na naszej stronie. Po kilku sekundach zobaczysz listę stron, które pojawiają się w Google i zawierają wzmianki o Twoim samochodzie. Wybierz odpowiednie strony z listy i przejdź do ich potwierdzenia. Kliknij przycisk Zapłać online i wypełnij wymagane dane. Wybierz najwygodniejszy sposób płatności i zakończ proces usuwania historii samochodu. Czyszczenie historii auta to takie proste. Zrobimy to szybko i skutecznie. Carfast automatycznie usunie wszystkie informacje o Twoim samochodzie z Google i wybranych stron internetowych. Wykonując te proste kroki, na zawsze usuniesz historię auta z USA i ochronisz dane swojego samochodu. Teraz możesz jeździć pewnie. Jeśli dane Twojego samochodu nie zostaną usunięte z wybranych stron w ciągu 3 dni, zwrócimy Ci pieniądze. Wątpisz? Usuń dane zaledwie z jednej strony i przekonaj się sam, czyszczenie historii auta naprawdę działa.